I proszę, dzień dobry. My tak sobie dzisiaj z Dominiką <clears throat> postanowiliśmy wam pokazać małą różnicę między vlogerem a fotografem, nie? Dobrze mówię.
Mhm.
No to chodź, chodź, będziesz mówić, co ty masz. Słuchajcie, jeśli chodzi o dwa sprzęty, o dwa sprzęty fotograficzne, pięćdziesiątka trójka moja i siedemdziesiątka dwójka twoja. Wedle ciebie jaka różnica?
Na pewno różnica w e, ułatwieniach e, samej obsługi aparatu fotograficznego, bo mam i dodatkowy przycisk, którym mogę zmienić przysłonę w czasie robienia zdjęć, e, bez spoglądania na dodatkowy wyświetlacz. Tak samo właśnie bardziej intuicyjne przyciski nad wyświetlaczem, natomiast sama pięćdziesiątka trójka tych funkcji no jednak nie ma, trzeba otworzyć wyświetlacz, popatrzeć na wyświetlacz i coś tam zmienić. Jeśli chodzi o rozdzielczości, to matryce są podobne, więc tutaj różnic dużych nie ma.
Dokładnie, czyli jeśli chodzi o fotografię, to twój sprzęt jest bardziej stworzony do fotografii niż do vlogingu.
Mm, dokładnie.
Dlatego, że do vlogingu wystarczający jest pięćdziesiątka trójka, który ma identyczne funkcje kręcenia wideo jak siedemdziesiątka dwójka.
No tak.
Niczym się nie różnią. <clears throat> Poza tym, że twój jest rozbudowany o funkcje dodatkowe do robienia fotografii, czyli zmiana i tak dalej.
Mm.
Pytanie szybkie, siedem dwa ma odchylany wyświetlacz i przekręcany? Nie.
Nie, ma to siedem tysięcy pięćset.
I to jest właśnie tak, i to jest właśnie ten problem, jeśli chodzi o vlogging, bo fotograf nie potrzebuje tego, bo nie robi sobie selfie. Ale taki vloger, który używa takiego sprzętu i powiedzmy siedzi sobie teraz na chacie i, i chce sobie popatrzeć, no to najzwyczajniej w świecie chodzi właśnie o ten trik, bo to jest ta pięćdziesiąteczka trójeczka, że sobie odchylacie wyświetlacz i akurat teraz nie przekręcę go, bo mam <coughs> włożony mikrofon, ale jak zamykacie tą klapeczkę, to wtedy sobie możecie, e, o, na przykład taki wam pokażę myk, o, op. I w tym momencie macie obraz z przodu. Wy widzicie. To jest, Domino, ta różnica, jeśli chodzi o, o ekrany. Dodatkowo to, czego nie ma fotograf. <laughs> Szybko można zauważyć. Fotograf ma lampę. Błyskową lampę. Ma być flash, doświetlenie i po wszystkim. Tu z kolei, jeśli chodzi o vlogging, lampa ledówka i dodatkowo mikrofon. Ten mikrofon to shotgun. A tak właśnie u niego wygląda e, lampa Nikona. Ma zrobić ładny błysk i ma być po zawodach. E, oczywiście telewizor, tak, zakręt, e, the curve tak zwane. Samsung, Samsung, Samsung.
Służący jako monitor do edycji zdjęć.
Trochę krzywy. Proszę pani, wykrzywił się.
Ale dobra, nie wkurzajmy. To, to jest do obróbki, jak widzicie, to jest komp podpięty, bazówka zrobiona i, i na tym się pracuje. To fotografowie są tacy zboczeni. <laughs> My trochę mniej, <laughs> vlogerzy. I z tym, Mike, nie żałujcie na mikrofon. Moi mili, nie żałujcie na mikrofon. Mikrofon e, porządny jest potrzebny. Ja się o tym przekonałem. Z tego rodziaka shotguna zacząłem nagrywać i naprawdę ma wrażenie. Jeśli chodzi o tą lampę, ona jest naprawdę e, kozak, bo jak widzicie, można regulować u niej e, płynność światła, a to co widzicie, to jest filtr i tych filtrów macie parę. Oczywiście pięćdziesiąt trzy zero zero Nikonik. No i oczywiście obiektyw. Tu zaczynamy się bawić. Ja mam osiemnaście sto czterdzieści, bo lubię zaglądać w dekolt z, da-, z dalekiej odległości. Ale pamiętajcie, że oni, fotografowie, e, <laughs> lubią mieć czasem nawet cztery setki. E, aczkolwiek ostatnio w Kamera N U N L e, widziałem reklamę osiemsetki. Jak na latarni patrzę gościu, on potem oddala.
dwadzieścia tysięcy?
Ta, taki bagnet. I chodźcie na stół. No bo jak idziemy na stół, to zajrzyjmy, y, czym się bawi y, fotograf, tak? I tak na przykład Dominiku bawi się najzwyczajniej w świecie y, wersją, y, wersją, jakby nie było, Omen, Omen, Omen.
Teoretycznie wersja dla graczy, natomiast y, śmiejąc się w sklepie, kupując go, bo jest to nowy zakup kilka dni temu, śmiałam się do pani, że no, kupować sprzęt dla graczy, na którym nigdy w życiu nie powstanie ani jedna gra, <laughs> bo będzie obsługiwał grafikę.
Tak.
<laughs>
Zgadza się. I to jest cały trik. Cena takiego sprzętu około tysiąc euro.
No tak.
Około tysiąc. Duża matryca. Fotografowie potrzebują.
Z możliwością wyświetlania oczywiście obrazu na tenże ekran w tle w rozdzielczości cztery K, więc automatycznie mam o wiele większą rozdzielczość, wiele większe pole pracy.
A jak wygląda pole pracy youtubera? Nie ma szału. Zhiyun Gimbal Smoothie Q trzy do stabilizacji telefonu. A telefon leży w samochodzie. Musimy o tym pamiętać. Um, oczywiście z tej kamerki, moi mili, H D R A Z jeden Sony, z tej kamereczki robione są timelapsy na Full H D, bo ja wyższej rozdzielczości na razie nie potrzebuję. Um, co dalej? Um, Sticky Wiki, selfie stick do robienia materiałów, e, oczywiście Xiaomi, ładowareczka, ładowareczka i to jest ważna rzecz. Ładowarka, tak samo jak u fotografa, tak samo u vlogera, muszą być dwie. Jedna stacjonarna, którą tu widzicie, a druga to jest taka, <clears throat> która działa na U S B.
Albo taka, dokładnie.
W dodatku, mhm, zaraz zobaczymy drugą, em, która chodzi na U S B i notabene ma taki fajny secret, że się wciska, wyciąga, pyk, widzicie? U S B, e, podpinacie i macie dwa rodzaje baterii.
E, baterie, proszę Was, jakby nie było, model litowo-jonowy E L czternaście A i oczywiście i piętnastka, dokładnie piętnastka, czyli ja bym tą ładowarką mógł na raz ładować Domino i siebie.
piętnaście.
Sprzęt, no nie ma tu szału, nie ma szału, to, to tylko Envy, nie ma szału, chapek, różowawy. Ten służy do, do obróbki takiej końcowej timelapsy i tak dalej. Na szybkiego z kolei na, na, na Samsungu tablecie najzwyczajniej w świecie pędzimy i robimy um, filmy na szybkiego. Co dalej? Oczywiście, jak zauważycie, na dole jest Gears um, z bateriami. Do niego jest też pilot. No, robicie sobie zdjęcia tak. Bardziej dla fotografa, nie? Tak siedzisz i a, selfie. Działa, nie?
Jakby nie patrzeć.
Jakby nie działo. Jakby nie było. Dodatkowo dwa mikrofony. Dwa razy pchełka. U fotografów, którzy czasem robią materiał i robią go w miarę fajnie, bo nie to, że się uczą, tylko poświęcają więcej czasu. <laughs> Więcej czasu, bo w tym miejscu by zrobili setki zdjęć, no ale poświęcają ten czas, żeby coś nagrać. Na przykład często używają mikrofony do ręki, tak jak tutaj macie szura, szczurek jest powieszony. Szczury są bardzo fajne, polecam Wam, jeśli się bawicie w domu lub w terenie. Na tym szczurku był nagrywany ostatnio materiał z Dominiku. Z kolei Dominiku jest o tyle sprytna, że ona ma tak ową ładowarkę, jaką widzicie. Wejście od jednego do dwóch amper, dziesięciowatóweczka na dwie baterie na raz. To maleństwo z bateriami do niej przyszło. Tu mamy ich bateryjkę. Taka jest na przykład duża bateria. I jak zauważycie, ta bateria ma dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć w realu. To maleństwo z kolei u mnie ma trochę mniej, bo posiada sobie tysiąc dwieście trzydzieści. A więc jak widzicie, podwójna wielkość, ale również i, no zobaczcie, podwójna grubość, tak? Więc mieli gdzie to upchnąć realnie. I najzwyczajniej w świecie, jak sobie macie taką e, ładowareczkę, to sobie o, wrzucacie i sobie na stojąco e, opladzicie. Widzicie? I sobie lecicie z dwoma, e, z dwoma bakteriami.
Z powerbanku dyski.
Co dalej? Dyski. Tak.
No, to jest stary, zapchany dysk, obecnie już zastąpiony nowym, natomiast ten Seagate ma dwa terabity.
Mhm. A ten?
No i tu też w miarę nowy nabytek, taki mały szkrabik czteroterabitowy.
No, niestety ja nie mam się czym pochwalić. Jeden terabit.
Ale wybaczcie, ja większość materiałów kasuję, ja nie kolekcjonuję. <laughs> Najważniejsza rzecz dla youtubera. Jeśli posiadacie takie mikrofony, <laughs> czy to Rodo, czy, czy Boya, warto byście mieli taki splitter Roda o, S C sześć na dwa mikrofony i wyjście słuchawkowe. Ten sprzęt używa się stricte do telefonów. I wtedy takie mikrofoniki śmigają dwa w jednym, ale uważajcie, on wzmacnia lekko sygnał. Więc się nie zdziwcie, że możecie na przester się załapać. Ale dlatego mm, ja nie ukrywam, że spróbuję go wypróbować w moim sprzęcie i będziemy wiedzieć, jak to, jak to chodzi. Tak wygląda, moi mili, yy, sprzęcior. Sami sobie zobaczcie, to jest parę tysięcy.
Mhm.
To jest parę tysięcy. Ten stół to jest parę tysięcy euro. E, tu z kolei e, macie w granicach półtora? Będzie.
A sam telewizor z drugim laptopem.
A plus, nie, nie, plus, plus telewizor to masz jakieś trzy tysiące.
E, nie, tu masz około dwa tysiące sam Nikon siedem dwieście w tym zestawie.
Mhm, w tym zestawie, dokładnie. Jeśli chodzi o ten zestaw, to tutaj macie, no, jeśli nie wyrywacie go w promocji, to macie sześćset, e, obiektyw sto czterdzieści dwieście to macie siedemset, e, osiemset prawie, bo tam osiemdziesiąt parę euro mic, e, lampa cztery dychy, no to jakieś osiemset euro na, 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 na statywie.
No to trzy tysiące lekką ręką na statywach.
Na statywach, lekką ręką trzy tysiące na samych statywach stoi. Różnica? No ogromna. Szybkość fotografowania, e, jakość robienia filmu. Mm, statyw masyw, na którym się można oprzeć i trzaskać. Statyw, który tylko pozwala, żeby stał aparat i, i, i nie był jakoś tam wiercony, że tak powiem. Tak to wygląda, Domino. Zapraszamy ich na coś?
No, na pewno na weekend z niespodzianką.
Tak, tak jak już wcześniej Wam mówiłem, będzie gigantyczny weekend e, niespodziankowy. Ja już dojechałem e, niedaleko granicy niemieckiej. <clears throat> Osiadłem prawdopodobnie na trzy dni, może cztery. Ale w piąty się sam wykopię, bo w szósty muszę łódkę wyprowadzić. Jakby to oni powiedzieli? Nie lękaj się. <laughs> To nic nie boli. Um, więc najzwyczajniej w świecie te dni poświęcimy. Będzie wywiad, powiem wam w skrócie, będzie wywiad ze spawaczem. To jest prawie że pewne, to jest kwestia, tylko musimy dogadać szczegóły dzisiaj odnośnie gdzie to zrobimy. Dowiecie się, jak wygląda świat oczami spawacza tu w Holandii. Jak spawacz widzi Holandię, koszty zarobków, ile zarabia, jak się utrzymuje, czy jest to opłacalny zawód za granicą i tak dalej, i tak dalej.
Więc najzwyczajniej w świecie e, to jest jedna rzecz. E, druga rzecz taka e, niespodziankowa, oczywiście e, jak widzicie, R T L Ost, e, fotograf to jest tak, Dominiku. Dominiku jest reprezentantem telewizji R T V Ost. Jest dla nich fotografem, takim pieczołowitym korespondentem, fachowo mówiąc w języku polskim korespondent prasowy. Dlatego też Dominiku posiada blachę bardzo zbliżoną do mojej, tyle że jest oflagowana jako R T V Ost, a ja jestem oflagowany jako youtuber. To jest taka tylko różnica, prawda? Potem Domino co? Jedna niespodzianka, nie zdradzimy jak ja. I dodatkowo odsłonimy karty Sherpy in person. Zajrzymy od kuchni z wjazdem na buty, jak tak naprawdę wygląda socjal, jak ludzie mieszkają i zadamy sobie to pytanie. Dlaczego się na to godzą?
Może lepiej nie, może lepiej nie.
Dla... Ja myślę...
Chcemy go us-, chcemy je usłyszeć, bo mnie może zdeczko zirytować.
Tak. I właśnie musimy to spowodować. Musimy spowodować, żeby te sprzęty zarejestrowały tą irytację, a jednocześnie to pytanie i tą mimikę ludzi, kiedy spytamy ich, jeśli narzekacie, że jest źle, dlaczego wciąż tu jesteście? Z tym pytaniem Was zostawiamy. Jeśli chcecie zobaczyć tą kontrowersję, z której Szok słynie, a jednocześnie chcecie zobaczyć relację fotograficzną z tego, jak wygląda w środku i tak dalej, na co godzą się ludzie, godzą, ale godzą się nieświadomie niektórzy, a może i świadomie, okaże się, jak pojedziemy rozmawiać.
No, to się dopiero wszystko.
I wtedy zobaczycie to również na DominiqueFotos, na fejsie, wpisujecie sobie na Facebooku DominiqueFotos razem i Wam wyskakuje. Albo oczywiście Bet T V razem wpisujecie, macie gdzieś tam odniesienie do kanału e, Shock N L-a. Dzięki za uwagę, dzięki za kwadrans, Domino.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Jak szybko? Myślę, że do końca tygodnia już coś wejdzie.
Tak, myślę, że coś zrobimy już.
Na tych sprzętach. Omen.
I pięć G T X tysiąc pięćdziesiąt, cztery, cztery giga ramu G T X tysiąc pięćdziesiąt.
Zmienia kolory.
Mhm.
Ale fajny.
Czary mary. <laughs>
Ale kozak. Takim sarkazmem was zostawiamy.